Cześć, nazywam się Adam Mańkowski i zapraszam do wysłuchania podcastu feministycznego, w którym opowiadam o historii feminizmu.
Odcinek 56. Długopis tylko dla niej. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu feministycznego. Jak zawsze na wstępie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które wspierają finansowo moją audycję. Jeżeli również chciałbyś dołączyć do tego grona, to zapraszam, są dwie możliwości. Można zajrzeć na stronę patronite.pl/podcastfeministyczny i zostać patronką bądź patronem. Ewentualnie zajrzeć na stronę buycoffee.to/podcastfeministyczny i postawić mi wirtualną kawę. Dzięki serdeczne za całe wsparcie. Przychodzę dziś do Was z krótkim odcinkiem, którym chciałbym zapoczątkować nowy, mam nadzieję, regularny cykl takich właśnie odcinków krótszych, które w natłoku moich codziennych czy cotygodniowych obowiązków łatwiej będzie mi przygotować pomiędzy klasycznymi godzinnymi odcinkami, do których ja zdążyłem przywyknąć i mam nadzieję, że Wy także. Ten cykl nazywać się będzie Mikrorewolucje, czyli generalnie rzecz biorąc małe rzeczy, małe wydarzenia, zjawiska i inne z pozoru mało istotne kwestie, które jednak, jak pokazała historia i upływ czasu, ujawniły pewne schematy, czasem bardzo wielkie schematy. Będę dostarczał Wam tutaj raczej nie te pierwszoplanowe historie feministyczne i manifesty głoszone na barykadach. To będą zjawiska naprawdę nieduże, często z pozoru banalne, czasem śmieszne, jak na przykład historia różowego długopisu, o którym chcę opowiedzieć Wam dziś. I często to będą takie drobiazgi, które przy bliższym poznaniu odsłaniają jednak cały system władzy, dominacji, stereotypów i generalnie rzecz biorąc mocno antyfeministycznej opresji. Te historie pokazują, jak kultura działa w najdrobniejszych detalach. To chciałbym Wam pokazać, jak to, co wydaje się zwykłym produktem czy niegroźnym sloganem, jest częścią jednak większej narracji, która formułuje nasze myślenie o płci, o normach, o hierarchii itd. Słowo mikrorewolucje niesie też pozytywny ładunek, tak mi się wydaje. I tak sobie wymyśliłem, bo każda z tych historii, każda z tych opowieści, każda ironiczna recenzja, każdy wiralowy bunt w internecie, to też są małe akty oporu, na które warto zwracać uwagę. Żarty, które stają się czasem kontrą, analizy, które podważają pewien zastany status quo i ta świadomość, która zmienia sposób patrzenia na świat. Warto o tę świadomość dbać, moim zdaniem, i warto ją pielęgnować. I po to właśnie będą te mikrorewolucje. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu.
I na pierwszy ogień chciałbym opowiedzieć Wam o pewnej znanej firmie produkującej długopisy, która w pewnym momencie doszła do wniosku, że kobiety potrzebują specjalnych długopisów, takich, które wyróżniają je na całym tle zwyczajnych, uniwersalnych długopisów dla wszystkich. No, <laughs> ale zaraz, no brzmi to jak ponury żart. Długopisy dla kobiet? No ale jednak żartem to nie było, bo dokładnie taką kampanię reklamową zrealizowała firma Bic w roku 2012. Wprowadzono wówczas na rynek linię Bic Cristal for Her, czyli klasyczne długopisy Bic, ale tym razem w pastelowych kolorach, promowane jako produkty tylko dla niej. Opakowanie i materiały reklamowe chwaliły się eleganckim designem wyłącznie dla niej, a same długopisy były różowe bądź fioletowe, z przezroczystym, lekko zabarwionym korpusem i ozdobnymi akcentami. Producent podkreślał w reklamach, że nowy model ma cieńszą obudowę, dostosowaną do kobiecej dłoni oraz że końcówka i zatyczka w kolorze tuszu czynią go bardziej stylowym. Innymi słowy, Bic próbował przekonać konsumentki, że zwykły niebieski długopis to jest za mało, że to nie wystarczy i że potrzebny jest im specjalny kobiecy długopis, jakiś modny gadżet, który idealnie będzie pasował do kobiecej torebki. Całą kampanię reklamową oparto na stereotypie tak zwanego pink marketingu, czyli generalnie rzecz biorąc strategii polegającej na ubraniu produktu w róż i kobiece stereotypy, no po to, by rzekomo lepiej mógł ten produkt trafić do kobiet. Żeby nadać tej koncepcji rozgłosu, Bic przygotował także spot reklamowy, który emitowano w telewizji latem 2012 roku. Być może ktoś z Was go pamięta. Reklama ta do dziś wydaje się naprawdę mocno absurdalna, no ale trafiła na antenę. Z dzisiejszej perspektywy ona już tak nie dziwi, wtedy może trochę bardziej. Co przedstawiała reklama? Otóż w scenie osadzonej na szkolnym korytarzu mogliśmy zobaczyć nastoletnią dziewczynę, zapewne uczennicę, która pyta głośno o długopis, prosi o długopis. Natychmiast zewsząd zbiega się wianuszek chłopaków prześcigających się, aby pożyczyć jej swoje pióra i długopisy. Oczywiście wszystkie to są takie zwyczajne w standardowych kolorach, typowe długopisy. Dziewczyna każdego z nich jednak odrzuca z rozczarowaniem. Dopiero gdy pojawia się chłopak przebrany za maskotkę Bic, trzymający różowy Bic for Her, bohaterka reaguje z entuzjazmem, czyli z radością przyjmuje ten kobiecy długopis, a szczęśliwy wybawca w nagrodę dostaje od niej niewinnego całusa w policzek. Przynajmniej tak możemy się domyślać, bo ta postać przebrana za Bic ma na głowie taką charakterystyczną pomarańczową kulę. No ale ten pocałunek jest taki, że wygląda jak taki typowy pocałunek w policzek. W tle odzywa się w tym momencie lektor, który z pełną powagą przekonuje, że dzięki wspaniałemu stylowi i gładkiemu pisaniu Bic for Her to jest jedyny słuszny wybór. Cały wydźwięk reklamy sprowadza się więc do kuriozalnego przesłania, że dziewczyny pragną różowych długopisów, a chłopcy, jeśli chcą zaimponować dziewczynie, powinni taki specjalny długopis jej dostarczyć. No trudno o bardziej stereotypowe i protekcjonalne podejście. Reklama zdawała się sugerować, że zwykły niebieski długopis jest dla kobiety nie do przyjęcia, a różowy gadżecik to jest klucz do jej serca.
Nie trudno przewidzieć, co stało się dalej, choć wygląda na to, że ani marketingowcy z Bic, ani agencja odpowiedzialna za tę kampanię nie przewidzieli tego. Otóż odbiór społeczny był miażdżąco negatywny i na pewno przeciwny do tego, czego oczekiwała firma. Wkrótce po pojawieniu się produktu i reklamy internet zalała fala drwin i sarkazmu. Użytkownicy portali społecznościowych oraz klienci sklepów internetowych natychmiast wychwycili absurd pomysłu i postanowili dać upust kreatywności. Najbardziej spektakularną formą sprzeciwu były tak zwane recenzje na Amazonie, gdzie ten produkt był także sprzedawany. W ciągu krótkiego czasu od momentu jego premiery pojawiły się tam setki, tysiące rzekomych opinii użytkowników, które w rzeczywistości były prześmiewczymi pamfletami na temat tego rewolucyjnego produktu. Internauci celowo pisali swoje recenzje w przesadnym, ironicznym tonie, który parodiował na przykład styl z lat 50., wyśmiewał seksistowskie założenia kampanii reklamowej itd. Na przykład jedna z użytkowniczek napisała, dodając do swojej recenzji oczywiście 5 gwiazdek, że wreszcie może przestać używać ołówka lub w najgorszym razie patyka i własnej kobiecej krwi do zapisywania przepisów kulinarnych. W tej humorystycznej recenzji dziękowała też Bikowi za wyzwolenie, bo dzięki nowemu długopisowi jej delikatne rączki mogą notować bez obawy o odciski, a mężczyźni wreszcie pozwalają jej spisywać przepisy w zeszycie. Inna recenzentka dołożyła od siebie, że korzystając z Bic For Her czuje się, tu cytat, bardziej kobieca i piękna, zyskała miękką skórę i lśniące włosy, a nawet odwagę, by założyć klub książki i flirtować z chłopakiem z pobliskiego warzywniaka. Rzekomo pisanie tym długopisem poprawiło jej rysunki kociaków i kucyków, a wpisywanie swojego nazwiska wraz z nazwiskiem ukochanego celebryty sprawiło, że uwierzyła, iż ma szansę za niego wyjść. Całość wieńczyła też konkluzja, że ci sprytni panowie z marketingu stworzyli pióro, z którym moje kobiece części ciała naprawdę się utożsamiają. No, to jest tylko kilka przykładów, ale w tego typu cytatach można przebierać do woli. Internet ma tę piękną cechę, słuchajcie, że nie zapomina i nie wybacza. I nawet dziś możecie to odkopać i w tej szyderczej fali się nieco zanurzyć, żeby zobaczyć, jaki był wydźwięk tego protestu na reklamę. To pokazało oczywiście firmie Bic, ale i całemu światu, że internet to jest medium, z którym trzeba się liczyć na poważnie. A oddolne recenzje czy komentarze setek potencjalnych nie klientów może zaszkodzić, no myślę, dużo bardziej niż poważny artykuł w nie mniej poważnej gazecie czy jakimś portalu. Do tej szyderczej akcji z komentarzami na Amazonie szybko dołączyli także mężczyźni, oprócz kobiet, udając oburzonych dyskryminacją płci męskiej. Jeden z użytkowników lamentował z przekąsem, że panowie, nie dajmy się, czyż nie ma już dość produktów przeznaczonych tylko dla kobiet? Najpierw były tampony, a teraz długopisy, co będzie następne? Jakiego produktu nie będę mógł kupić tylko dlatego, że jestem facetem? Inny autor zaś opisywał swoje tragiczne doświadczenie Tu cytat. Przez pomyłkę kupiłem ten długopis, by prowadzić dziennik prac drwala przy wyrębie lasu. I wiecie co? Na nic się nie zdał. Wypadał z pomiędzy moich zrogowaciałych palców drwala niczym pajęcza nić opadająca między dwa pnie sekwoi. No tego typu opinie pełne przesadnej kwiecistości i ironii piętnowały wady Bic for Her celniej niż naprawdę najostrzejsza recenzja profesjonalisty. W ciągu kilkunastu dni na stronach Amazon UK i Amazon US pojawiły się setki, jak nie tysiące takich fałszywych recenzji utrzymanych w tym prześmiewczym tonie, ale jednocześnie też bardzo piętnujące firmę Bic. Internet, mówiąc kolokwialnie, wyśmiał Bic na całego. Co istotne, ten karnawał drwin stał się dosłownie, jak powiedzielibyśmy dziś, wiralowy. O sprawie zaczęły pisać media na całym świecie. Zaczęto cytować najzabawniejsze opinie z Amazonu, z Twittera. Serwisy informacyjne zauważyły, że choć Bic for Her miał być marketingowym strzałem w dziesiątkę, to okazał się raczej strzałem w stopę, no i kompletną kompromitacją w oczach internautów. Zamiast podbić serca kobiet, Bic zyskała rozgłos jako firma, która nie rozumie własnych klientek i tkwi mentalnie w połowie ubiegłego stulecia. Dalej do krytyki dołączyły też tradycyjne media, telewizja, osoby publiczne. W takim słynnym amerykańskim ówczesnym talk show niezwykle popularna prowadząca Ellen DeGeneres obśmiała sytuację w taki sposób, że zaprezentowała widzom opakowanie Bic for Her i z niedowierzaniem żartowała: czy wyobrażacie sobie, że przez całe życie musiałyśmy pisać męskimi długopisami? Po czym udawała ogromną ulgę, że ktoś wreszcie wpadł na pomysł długopisu dla kobiet. W podobnym tonie wypowiadali się inni komicy. Brytyjska stand-uperka Bridget Christie była tak zainspirowana tą absurdalną kampanią, że cały swój program na festiwalu Edinburgh Fringe w 2013 roku nazwała A Bic for Her, czyniąc z niej temat przewodni swoich satyrycznych skeczy. W internecie zaroiło się od memów, od żartów na temat długopisów dla dam. Użytkownicy zainicjowali nawet akcję z hashtagiem not buying it, czyli nie nabieramy się na to albo nie kupujemy tego po prostu. Potem tym hashtagiem tysiące osób, setki tysięcy osób opatrzyło swoje komentarze do kampanii. Co więcej, hashtag ten stał się hasłem przewodnim również innych bojkotów konsumenckich przeciw takim właśnie seksistowskim, stereotypowym reklamom, a przypadek Bic był oczywiście tylko jedną z pierwszych tak głośnych przykładów seksistowskich kampanii reklamowych. No i społeczny opór był natychmiastowy i masowy. Krótko mówiąc, Bic for Her stał się pośmiewiskiem, zanim jeszcze zdążył na dobre pojawić się na sklepowych półkach. Co gorsza, z punktu widzenia firmy, szybko wyszły na jaw również konkretne zarzuty dotyczące samego produktu. Okazało się bowiem, że nie tylko koncepcja jest obraźliwa, ale i cenowa strona przedsięwzięcia budzi poważne wątpliwości natury etycznej. Dziennikarze zauważyli, że Bic For Her jest znacznie droższy od zwykłych długopisów Bic, mimo że praktycznie niczym się od nich nie różni. Serwis Business Insider dokonał analizy cen i odkrył, że kobiece wersje długopisów były pakowane w mniejszych ilościach, tych, wiecie, zbiorczych blistrach i sprzedawane po zawyżonych cenach. W przeliczeniu konsumenci płacili nawet o 70% więcej za egzemplarz długopisu z serii For Her w porównaniu do analogicznych, nieoznaczonych płciowo długopisów uniwersalnych. Przykładowo dwupak Bic For Her w USA kosztował po premierze $5,60, podczas gdy czteropak takich samych, tylko że czarnych lub niebieskich Bików kosztował $3,37. No łatwo policzyć, że różowy długopis był znacząco droższy od zwykłego, no a jedyną różnicą była barwa obudowy i napis For Her na opakowaniu. No to klasyczny przykład zjawiska nazywanego potocznie różowym podatkiem, tak zwany pink tax, czyli sytuacja, gdy produkty dla kobiet są droższe od odpowiedników dla mężczyzn, czy też produktów bardziej uniwersalnych, choć oczywiście mają taką samą funkcjonalność, takie samo zastosowanie. No niestety jest to praktyka dość powszechna w wielu branżach dziś. Znane są przypadki droższych damskich maszynek do golenia, dezodorantów, o ubraniach nawet nie wspominając. Bic, wprowadzając linię For Her, wpisał się w ten niechlubny schemat. W oczach opinii publicznej firma nie tylko więc utrwalała stereotypy, ale wręcz próbowała więcej zarobić na kobiecym produkcie, który sama sztucznie stworzyła. Dla wielu komentatorów było to po prostu żerowanie na płci, na przykład tego, że kobiety jako konsumentki są często traktowane poważnie tylko w teorii, a w praktyce firmy próbują im sprzedać w zasadzie to samo co wszystkim, tyle że drożej i w różowym opakowaniu. No nic dziwnego, że konsumentki poczuły się urażone i zażenowane takim marketingiem. Tak jak mówię, dziś to tak bardzo nie szokuje, ale opowiadamy o historii, która wydarzyła się 13 lat temu. Trzeba też podkreślić, że oburzenie na Bic For Her nie wynikało z braku poczucia humoru odbiorców, lecz z realnego poczucia niesmaku i zmęczenia seksistowskimi sztuczkami marketingowymi. No wielu osobom kampania Bic uświadomiła pewien szerszy problem. Dlaczego w ogóle dzieli się tak podstawowe produkty ze względu na płeć? Długopisy, które od dekad były uniwersalne, nagle próbowano przypisać do jednej płci. Krytycy zwracali uwagę, że to nie lata 50., kiedy faktycznie reklamowano osobne kobiece wersje wszystkiego, od długopisów po papierosy. Jest XXI wiek, kobiety są astronautkami, prezydentkami, pisarkami i naukowczyniami i naprawdę nie potrzebują specjalnego różowego długopisu do podpisywania dokumentów.
Cała akcja Bic była zatem postrzegana jako głęboko protekcjonalna. Sugestia, że kobiety mają słabsze dłonie czy wyjątkowe upodobanie do pastelowych gadżetów biurowych, trąciła anachronizmem i odbierała powagę kobietom jako profesjonalistkom. W przestrzeni publicznej rozpętała się dyskusja o tym, jak szkodliwe jest niepotrzebne różnicowanie produktów ze względu na płeć I Bic For Her stał się symbolem takiego błędu. Jak celnie zauważono, firma mogła po prostu wypuścić pastelowe długopisy i sprzedawać je wszystkim, niezależnie od płci, bez dopisku specjalnie dla niej. I nikt by się tak naprawdę nie czepiał. Niestety postanowiono pójść o krok za daleko, opierając przekaz medialny, reklamowy na przestarzałych stereotypach, które aż prosiły się o kpiny. W efekcie Bic zebrał tęgi publiczny policzek, ale dla wielu obserwatorów była to przestroga dla całej branży. Uważajcie z pink marketingiem, bo łatwo przekroczyć granicę śmieszności i wywołać odwrotny skutek do zamierzonego. I żeby było jasne dla wszystkich, każda kobieta, tak jak i mężczyzna, powinien mieć wybór i swobodę wybierania produktów o takich kolorach, czy w takim kształcie i formie, w jakich jemu lub jej pasuje. A sam kolor różowy jest przecież bardzo często narzędziem czy manifestem w walce o równouprawnienie. Mikrorewolucja, o której dziś Wam opowiadam, to nie jest bunt na to, czy sprzeciw wobec tego, czy kolor różowy jest właściwy dla dziewczynek, a może dla chłopców nie jest. To jest historia o świadomym marketingowym bojkocie kreowanych przez korporacje podziałów płciowych, które w dodatku są również ekonomicznie wymierzone przeciwko kobietom. Okej, a jak na ten kryzys zareagowała sama firma Bic? Początkowo, co znamienne, władze firmy wydawały się zaskoczone skalą negatywnego odzewu. Przedstawiciele firmy unikali początkowo przyznania się do błędu. Rzeczniczka Bic, Linda Kwong, zapytana o komentarz, odpowiedziała dość zdawkowo, że firma z przyjemnością wysłuchuje szczerych opinii wszystkich konsumentów, czy to dotyczy promocji, kampanii reklamowej, czy samych produktów. Dodając także, że jako globalna firma, korporacja Bic chce znać te ważne komentarze. Innymi słowy, ograniczono się do podziękowania klientkom za feedback, nie padły żadne przeprosiny ani deklaracje zmiany. Była to taka klasyczna biurokratyczna formułka, która brzmiała mniej więcej jak przyznanie się do winy, gdzieś między wierszami, coś w stylu no cóż, wasza opinia jest dla nas ważna, choć oczywiście wcale nie musimy się z nią zgadzać. Jednak wobec niesłabnącej fali drwin i krytyki, Bic najwyraźniej zdał sobie sprawę, że nic już tej kampanii nie uratuje. Sprzedaż Bic for Her była prawdopodobnie mizerna, a reputacja produktu nieodwracalnie zszargana. W krótkim czasie linię For Her po cichu wycofano ze sklepów. Bic zaprzestał dalszej produkcji i promocji tych długopisów, a całą sprawę próbowano przeczekać, licząc, że internet znajdzie sobie nowy obiekt żartów. Oficjalnie firma komunikowała jedynie, że dziękuje za wszystkie konstruktywne opinie i że bierze je pod uwagę. Myślę, że można powiedzieć, że Bic schował głowę w piasek, licząc, że kryzys sam przycichnie. I w zasadzie też tak się stało, bo uwaga konsumentów przeniosła się z czasem na inne tematy. Niemniej niesmak pozostał, a nazwa Bic for Her stała się studium przypadku na szkoleniach marketingowych pod hasłem jak nie robić reklamy. Echa tej wpadki pobrzmiewały zresztą jeszcze przez kolejne lata. W 2015 roku Bic, jakby gdyby niczego się nie nauczył, ponownie nadepnął na tę samą minę, tym razem w zupełnie innej kampanii, ale znów dotyczącej kobiet.
Z okazji Dnia Kobiet południowoafrykański oddział Bic zamieścił w internecie życzenia opatrzone grafiką z uśmiechniętą bizneswoman i hasłem: wyglądaj jak dziewczyna, zachowuj się jak dama, myśl jak mężczyzna, pracuj jak szef. W oryginale to brzmiało look like a girl, act like a lady, think like a man, work like a boss. Miało to być rzekomo motywujący przekaz dla kobiet biznesu, ale internauci natychmiast wytknęli w firmie seksizm, między innymi infantylizowanie kobiet, no bo czemu mają wyglądać jak dziewczynki? I sugestia, że tylko myśląc jak mężczyzna można odnieść sukces, zrobiła się kolejna afera. Bic musiał w pośpiechu usuwać ten wpis i publicznie przepraszać. Tłumaczył się, że cytat pochodzi z bloga i miał być jak najbardziej motywujący, a nie uwłaczający. Lecz ostatecznie przyznał, że tu cytat, rozumiemy, gdzie popełniliśmy błąd i coś takiego nigdy więcej nie powinno mieć miejsca. Ta sytuacja tylko potwierdza, że firma miała problem z wizerunkiem w kontekście płci i przypomniała wszystkim historię różowych długopisów z 2012 roku. Minęły zaledwie 3 lata. Brytyjska działaczka feministyczna Caroline Criado Perez skomentowała na Twitterze aferę z 2015 roku słowami: co to za nowe piekło? Serio? Myśl jak mężczyzna? Tu następuje żartobliwe stwierdzenie o chęci wykłucia sobie oczu długopisem Bic. Guardian przypomniał natomiast przy tej okazji, że przecież to nie pierwszy raz. Już w 2012 firma zebrała cięgi za różowe kobiece długopisy, zaprojektowane tak, by pasowały wygodnie do kobiecej dłoni. Można powiedzieć, że cień Bic for Her długo kładł się na reputacji marki. Dopiero po tych powtórnych przeprosinach w 2015 Bic naprawdę zaczęło ostrożniej podchodzić do kwestii płci w marketingu i branżowe media kilka lat później odnotowały, że firma wreszcie obrała właściwy kierunek, starając się promować swoje produkty bardziej neutralnie i inkluzywnie. Żartobliwie pisano nawet o przejściu od Bic for Her do Bic for Them, czyli do Bika dla wszystkich. W 2017 roku różowy długopis Bic for Her trafił natomiast na ekspozycję Muzeum Porażek w Szwecji. Placówka gromadząca najbardziej chybione wynalazki i pomysły marketingowe świata dodała ją do ekspozycji. Znalazła się tam w doborowym towarzystwie innych spektakularnych wpadek z odpowiednią tabliczką informującą zwiedzających o jego historii. To chyba najlepsza puenta tej historii. Po prostu miejsce Bic for Her jest w gablocie muzealnej jako żartobliwa przestroga, ale z pewnością nie na sklepowej półce. Cała ta kampania pozostaje do dziś podręcznikowym przykładem na to, jak nie należy różnicować produktów ze względu na płeć. Dlaczego ta reklama musiała upaść? Bo oparto ją na leniwych stereotypach i niezrozumieniu własnej grupy docelowej. Zamiast przyciągnąć nowe klientki, Firma je od siebie odstraszyła i wywołała lawinę negatywnego rozgłosu. Historia różowego długopisu dla pań nauczyła wielu marketingowców, że różowy marketing może łatwo obrócić się przeciwko marce, szczególnie w erze mediów społecznościowych, gdzie reakcja konsumentów jest natychmiastowa i często bardzo dosadna. Kobiety nie potrzebują osobnej protekcjonalnej wersji długopisów ani innych produktów. Na zakończenie nie będę raczej odkrywczy, jeśli powiem, że różowy marketing wcale nie umarł i że właściwie to ma się dobrze, on po prostu się bardziej kamufluje. Można powiedzieć, że trochę się przefarbował. Dziś może nie rzuca się w oczy aż tak topornie jak różowy długopis sprzed dekady, ale nadal działa. Bardziej subtelnie, bardziej systemowo. Wystarczy spojrzeć na półki z kosmetykami, gdzie szampon dla mężczyzn kosztuje często mniej niż identyczny składnikowo szampon dla kobiet, w pastelowej butelce z kwiatkami na przykład. Albo maszynki do golenia. Różowa wersja za 12 zł, niebieska za 6. I nikt już nie pisze na opakowaniu for her wielkimi literami, bo wszyscy są nauczeni, że tak nie wypada. Ale nadal działa tutaj ten sam mechanizm. Kobiety płacą więcej za rzeczy, które są po prostu w innym kolorze. A najbardziej ironiczne w tym wszystkim jest to, że ten róż, rzekomo symbol dziewczęcości, słabości, subtelności, stał się także nośnikiem jednej z najbardziej perfidnych form ekonomicznej dyskryminacji. Bo jak to się mówi, jak nie wiadomo o co chodzi, to na pewno chodzi o pieniądze. A z różu postanowiono uczynić po prostu zmyślną strategię sprzedaży. W tym miejscu chciałbym postawić kropkę. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do słuchania kolejnych odcinków podcastu i do usłyszenia.